15 sierpnia, Święto Wojska Polskiego i z tej okazji do naszego studia przy ulicy Radiowej w Olsztynie zaprosiliśmy żołnierzy 16. Pomorskiej Dywizji Zmechanizowanej. Zapytaliśmy ich o służbę w wojsku, o ich emocje z tym związane, a także o to, o co pytają ich najczęściej cywile i czy są pytania, które żołnierzy denerwują. No to dlaczego wojsko?
Wie pan co, to jest podyktowane tak naprawdę historią mojej rodziny, tradycjami, tak? Jestem prawnukiem obrońcy 1939 roku, dodatkowo legionisty Legionów Marszałka Piłsudskiego, więc też dużo osób z mojej rodziny na przestrzeni lat pełniło służbę wojskową, czy to zasadniczą, czy to zawodową, jako w korpusie oficerów, w korpusie podoficerskim, jak i szeregowych. No i gdzieś to chyba zaważyło w największym stopniu.
Co daje panu służba w wojsku?
Dumę, gigantyczne poczucie dumy, poczucie spełnienia, a równocześnie też poczucie dumy w kontekście właśnie moich przodków, tak? Moi przodkowie walczyli o ten kraj, walczyli za jego bezpieczeństwo, bezpieczeństwo jego granic. I co za tym idzie, ja poczuwam się jako taki poniekąd kontynuator, tak? Stojąc na straży naszych granic, tak? Pilnując granicy państwowej.
To jest praca jak każda inna?
Nie, zdecydowanie nie. Jest to praca wymagająca wyjścia ze swojej strefy komfortu. Niejednokrotnie trzeba przedłożyć, że powiem, własne chęci, plany na to, żeby jednak realizować zadania stawiane przez przełożonych, co może być niejednokrotnie dla osób młodych bądź pracujących długi, długi czas w cywilu czymś nowym. Niejednokrotnie trzeba po prostu zrozumieć miejsce, w którym się znajdujemy, zaakceptować je i realizować zadania.
Dobry żołnierz to kto? Jakie cechy musi mieć ta osoba, żeby być dobrym żołnierzem?
Osoba zmotywowana. Przede wszystkim motywacja gra kluczową rolę, zarówno podczas szkolenia podstawowego, później najróżniejszych kursów, jak również ćwiczeń poligonowych. Motywacja to jest napęd dla żołnierza, która prowadzi do tego, że każde zadanie można wykonać. Nieważne jakby było ciężkie, jak ciężkie zadanie nam postawi przełożony, jesteśmy w stanie je realizować.
W życiu prywatnym woli pan spotkania z innymi żołnierzami czy z cywilami w czasie wolnym?
W życiu prywatnym staram się raczej to wypośrodkować, spotykać się zarówno z kolegami i przyjaciółmi z pracy, jak również z osobami spoza środowiska mundurowego. Nie umiem <laughs> powiedzieć, w którą stronę bardziej <laughs> tu szala się przechyla.
No ale impreza towarzyska, wesele, grill i są znajomi cywile i się dowiadują. To ty, Kamil, pracujesz w wojsku, służysz i co takiego pan słyszy od nich najczęściej?
Najczęściej są pytania o zarobki. To są podstawowe pytania. Jak to jest być żołnierzem? Jak to jest nosić mundur? Czy nie wolałbym pracować w cywilu? No i na to pytanie najczęściej pada odpowiedź. Nie, to jest miejsce, w którym czuję, że się spełniam, w którym czuję, że się realizuję i nie zamieniłbym pracy służby w 16. Pomorskiej Dywizji Zmechanizowanej, Bursztynowej Dywizji, na pracę w cywilu. To jest to, gdzie czuję, że to jest moje miejsce.
A czy są takie pytania od tych ludzi z cywila, które irytują, dziwią, denerwują?
Najczęściej padające pytania lub stwierdzenia dotyczą zarobków. Niemniej jednak zawsze powtarzam, że my nie dostajemy pieniędzy za nic. Służba wojskowa to jest gigantyczne poświęcenie czasu prywatnego, własnych często planów, ale jest to współmierne do satysfakcji, jaką dostajemy, kiedy po wykonanym zadaniu podejdzie do nas przełożony, powie: zrobiłeś kawał dobrej roboty i to jest naprawdę dużo.
Defilady, uroczystości, święta, sztandar, hymn. Jakie to są emocje, jak się stoi w mundurze?
Mogę się powiedzieć, jeżeli chodzi o mnie, no to byłem też żołnierzem Pułku Reprezentacyjnego Wojska Polskiego przed rozpoczęciem służby w 16 Dywizji. Dla mnie osobiście to są gigantyczne emocje, tak. Brałem udział w największych uroczystościach państwowych w tym kraju, na placu Marszałka Piłsudskiego w Warszawie. Moment, kiedy jest podnoszona flaga, widzę sztandar wojskowy, jest śpiewany hymn, bądź to jest śpiewana pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego, czyli Legiony. Powiem szczerze, to chwyta za serce. To jest ten moment, kiedy na całym ciele ma się ciarki, kiedy naprawdę człowiek no, ma ten moment taki, że łezka się kręci wokół. Nie?
To są te piękne i podniosłe momenty, a kiedy jest poligon, kolejny dzień, pogoda fatalna, ubiór jest jaki jest, jest zimno, do prysznica daleko, no i jeszcze racja żywnościowa jest, ale mogłoby być więcej. To wtedy co się myśli?
Wtedy się myśli o wielu sprawach, tak jak pan powiedział. Niejednokrotnie jest zimno, jest głodno, niejednokrotnie może być nieprzyjemnie, szczególnie dla osób, które pierwszy raz mają styczność z taką sytuacją. Ale tak jak mówię, to co robimy, nasza praca, nasza służba, wykonywane zadania i później to poczucie spełnienia obowiązku, to napędza, to nakręca, to jest ta motywacja, która powoduje, że my nie mówimy dość, tylko mówimy jeszcze.
Dość młody stażem żołnierz. Kilka miesięcy temu założyła pani mundur. Pamięta pani te wrażenia, jakie towarzyszyły temu momentowi?
Tak, pamiętam to dokładnie. Ale były to bardzo pozytywne emocje i na pewno ta duma, którą czułam w momencie, kiedy ten mundur założyłam.
A jak pani dochodziła do tej decyzji?
No, trwało to chwilę. Trafiłam do dywizji kilka lat wcześniej i byłam tam pracownikiem cywilnym. Właśnie tutaj upływały dni i ta chęć zostania żołnierzem była coraz silniejsza, więc zdecydowałam się na wstąpienie do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. No i stwierdziłam, że to jest właśnie to.
Co takiego trzeba w sobie przezwyciężyć, zaakceptować, żeby w wojsku służyć?
Myślę, że chęć sprawdzenia się to u mnie po prostu było tym głównym celem tego, czy podołam, czy dam radę, czy jako kobieta też w tym wojsku się odnajdę. I myślę, że to przede wszystkim to.
No i czy było łatwo? Bo takie szkolenie to jest sporo elementów, często czysto fizycznych. Nie zawsze pogoda dopisuje, nie zawsze warunki są sprzyjające. Co było najtrudniejsze?
To prawda, warunki są różne, ale idąc właśnie do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej liczyłam się z tym, tak? Że będą zajęcia, które będą w miejscu narażonym na różne warunki atmosferyczne, tak? Więc trzeba sobie zdawać z tego sprawę. Co było najtrudniejsze? Myślę, że tak naprawdę okazało się, że nie ma tych takich bardzo trudnych momentów, jeśli jest odpowiednie nastawienie psychiczne. I to, że ludzie, którzy tam trafiają, mimo tego, że się nie znają, po tych kilku dniach działają bardzo zespołowo, bo to jest takim, myślę, priorytetem, tak, że nikt nikogo nie zostawia, jest to wsparcie i to zrobiło na mnie ogromne wrażenie, że po niespełna miesiącu już widziałam to, że nawzajem potrafimy sobie pomagać, że się wspieramy, że podnosimy się na duchu. To były naprawdę bardzo fajne takie momenty, które zapamiętam na całe życie.
No właśnie, jak jeździmy na wakacje, to chcemy mieć pokój dla siebie. Nie ma już kolonii, gdzie dzieci śpią w pokojach kilku czy kilkunastoosobowych. A tutaj dorośli ludzie w różnym wieku, z różnym doświadczeniem życiowym. Do iloosobowa izba? To tak się chyba w wojsku nazywa?
W moim przypadku było to 11 kobiet w jednym pomieszczeniu.
No i jak wrażenia, jak pierwsze noce?
Tak jak pan wspomniał, wiek był różny, ale okazało się, że było naprawdę bardzo miło. Taka wręcz rodzinna atmosfera.
A co może być problemem czy szokiem dla nowo przyjętych osób z cywila, jak się trafia na taką, no choćby dobrowolną zasadniczą służbę i trzeba tych kilkanaście dni, no jednak w odosobnieniu z obcymi ludźmi w grupie dużej spędzić?
Tam jest tych zajęć tak dużo i ten czas jest tak zapełniony właśnie zajęciami, szkoleniami, że człowiek naprawdę bardzo się skupia na tym i myślę, że właśnie w moim przypadku myślałam, że będzie ta tęsknota takim naprawdę najgorszym, co będzie mi doskwierało. Są różne charaktery, tak? I musimy też umieć ze sobą rozmawiać i też mieć to na uwadze, że to, co na przykład nam pasuje, komuś może nie pasować. Umieć też rozmawiać z osobami, które należą do konfliktowych, tak? Bo takie też się mogą zdarzyć.
A czego sobie pani życzy z okazji Święta Wojska Polskiego?
Zdrowia. <laughs> Myślę, że zdrowia przede wszystkim. I jak to się w wojsku mówi, żołnierskiego szczęścia.
Bo tak to myślę, że reszta jakoś się tam ułoży. Zdrowie jest istotne, bo musimy funkcjonować, żeby to wszystko jakoś no, działało tylko na korzyść.
Duma z tego, że jest pan żołnierzem?
Bardzo duża duma. Wydaje mi się, że też jakby rodzina jest też dumna. Ode mnie akurat w rodzinie brat również jest żołnierzem zawodowym. No i jakoś tam chcemy przekazywać te wartości naszym przyszłym pokoleniom.
Co takiego cywile o wojsku nie wiedzą, a powinni wiedzieć?
Powinni wiedzieć to, że to nie jest lekka służba. Wielu cywili zawsze powtarza, że to jest lajtowa praca od 7 do 15:30. Zawsze powtarzam, że ludziom, że to nie jest praca, tylko służba. Etos służby, nie pracy.
Służył pan na granicy. Jakie emocje towarzyszą wyjazdom tam i służbie w obliczu realnego jakiegoś zagrożenia?
Powiem tak, pierwszy raz, kiedy jechałem na granicę, na tak zwany pasek, pamiętam w głowie jedną myśl z mojej przysięgi, rotę przysięgi wojskowej, służyć jej niepodległości i granic, bronić jej niepodległości i granic. I właśnie to mi pomagało tam stać na tym pasku, no i wykonywać czynności, które miałem nakazane.
Żołnierz może czuć strach w takiej sytuacji?
Zawsze jest ten strach, czy to żołnierz, czy to osoba cywilna, czy to policjant. Zawsze jest ta adrenalina, jest ten strach, że coś może być nie tak.
A jak sobie panowie i panie z tym radzą? Kiedy już jest po akcji, kiedy wracacie, rozmawiacie, omawiacie, komentujecie?
Niejednokrotnie pierwsze co, to człowiek chce odświeżyć się, następnie zjeść i dopiero po prostu z kolegami można porozmawiać, przeanalizować. No i zawsze schodzi jakby temat do żartu, a żeby po prostu rozluźnić atmosferę, żeby nie siedziało to wszystko w głowie.
A czego uczy wojsko takiego, co się przydaje w cywilu na co dzień w życiu? Co z wojska można wynieść do codzienności?
Cierpliwości, zrozumienia, Samodyscypliny. Niejednokrotnie właśnie żołnierz może mieć inne zdanie, ale ta formacja jest tak skonstruowana, że no czasami trzeba przełknąć i powiedzieć tak jest, żeby i wykonać ten rozkaz, bo nawet może nam się wydawać, że on jest nielogiczny, zły, a na końcu przychodzi ta rzecz, że on był dobry, ten rozkaz był dobry.
Czego pan życzy sobie, koleżankom, kolegom z okazji święta?
Żeby się nie poddawali, żeby nie rezygnowali ze służby, żeby trwali w tym, gdzie przyszli. No i zdrowia i uśmiechu, bo uśmiech też jest potrzebny w wojsku.
15 sierpnia, Święto Wojska Polskiego. Z tej okazji rozmawiamy dzisiaj w Radiu Olsztyn z żołnierzami. Naszym gościem jest podpułkownik Dariusz Szlachtowicz z 16. Pomorskiej Dywizji Zmechanizowanej. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie pułkowniku, jak ma się te, no już nie będziemy ukrywać, kilkadziesiąt lat służby, to nadal święto Wojska Polskiego, uroczystości, sztandary, defilady. Rusza to pana?
Zawsze rusza, bo to wiąże się z emocjami, z patriotyzmem, jaki sobie gdzieś tam mamy jako żołnierze i jest okazja po prostu, żeby tu też pokazać wizerunek wojska w ramach obchodzonych tych świąt.
Czyli to nie jest tylko taka oficjałka do odbębnienia.
No, wydaje mi się, że nie. Przynajmniej ja tak myślę, że no, będąc żołnierzem, powinniśmy w tego typu uroczystościach uczestniczyć.
Mundur galowy założyć.
Tak, dokładnie.
Przez lata służby miał pan okazję zetknąć się nie tylko z teorią, z ćwiczeniami, ale też misjami zagranicznymi. Misja na granicy. Jak pan wspomina te momenty, kiedy rzeczywiście po drugiej stronie był ktoś, kto chciał wam zrobić krzywdę?
No, takie były to wyjątkowe sytuacje. Uczestniczyłem dwa razy w misji polskiego kontyngentu wojskowego w Iraku i jednokrotnie no, nie było łatwo. Każdy żołnierz nasz powinien być przygotowany do działania na polu walki, a w tego rodzaju misjach mogliśmy się sprawdzić praktycznie, posiąść jakieś nowe doświadczenie, nie tylko związane z gdzieś tam z wojskowością, ale z tą kulturą inną, z jakimś środowiskiem, w którym były prowadzone działania. No i oczywiście te działania były prowadzone w strefach wojennych. Wymagało to wielu wyrzeczeń. No nie ukrywam, że też niejednokrotnie gdzieś wzrastała ta adrenalina, emocje jakieś tam związane z tym. No i tak to minęło. Miło wspominam i Człowiek, no tak jak mówiłem wcześniej, te takie doświadczenie z tego wyniósł, które tu gdzieś może wykorzystać. Może nie w pełni, bo to były innego rodzaju działania prowadzone, nie tak jak typowa wojna, ale jednak działania w strefie wojennej.
Ale były jakieś momenty strachu, zwątpienia?
No zawsze były, jeżeli tam pojawiała się druga strona gdzieś tam, która, może tak powiem, źle życzyła nam, tak? Gdzieś, gdzie człowiek znajdował się pod ostrzałem różnego rodzaju, to zawsze pojawia się ten strach i różnego rodzaju emocje. Jedni sobie bardziej z tym radzili, drudzy troszeczkę gorzej, tak?
No my cywile oglądamy te obrazki w telewizji, w internecie, czujemy strach, czujemy oburzenie. A co czuje zawodowy żołnierz, oficer, patrząc na to?
Też podobnie, bo jesteśmy też ludźmi, nie? Nie każdy z nas jest przyzwyczajony do widoku, nie wiem, zabitych ludzi, ludności cywilnej, zniszczonej infrastruktury. Te działania gdzieś były obserwowane wśród żołnierzy, którzy uczestniczyli w różnego rodzaju misjach poza granicami kraju. Druga wojna światowa się skończyła, nie było takiego otwartego konfliktu, tak jak teraz to, co widzimy na Ukrainie. I myślę, że podobne tam emocje nami targają, tak jak tutaj osoby cywilne.
A jak się spotyka pan z cywilami, wśród znajomych, gdzieś na weselu, są jakieś pytania, kwestie, które pana irytują albo może śmieszą?
No może irytują, bo nie każdy sobie zdaje sprawę, jak wygląda praca żołnierza zawodowego. Niektórzy no, nie są świadomi, niektórzy tak do tego podchodzą, że żołnierz niekoniecznie pracuje tak ciężko, tak? I niektórym po prostu ciężko sobie uzmysłowić lub wyobrazić się, jeżeli nie miał do czynienia z wojskiem, nie był gdzieś tam wcześniej w służbie zasadniczej, jak funkcjonowała, w jaki sposób wygląda praca żołnierza, tak?
Tłumaczy pan cierpliwie?
No, staram się tłumaczyć. Nie wszystko mogę powiedzieć, bo też obowiązuje tajemnica, ale no staram się uświadomić, że też jest to bardzo ciężka praca, gdzie trzeba kosztem też niejednokrotnie rodziny, czas jest nienormowany, to jest tylko wszystko, powiedzmy, gdzieś ogólnie powiedziane, że pracujemy od tej godziny do tej. Żołnierz ma być gotowy do działania w dzień i w nocy i w różnych warunkach. No, padnie sygnał gdzieś do stawienia się, to nikt nikogo nie pyta, czy on może przyjechać, czy nie może przyjechać. Ma być gotowy do działania.
Żołnierz jaki powinien być?
Dowódca to charyzmatyczny, wytrwale dążyć do celu, Mieć silną wolę. No i musi moim zdaniem posiadać zdolność do adaptacji w takim środowisku, ciężkim środowisku pracy powiedzmy i w zespole.
A czego pan sobie życzy? Sobie, koleżankom, kolegom ze służby z okazji święta?
No czego? Życzę awansów na pewno, osiągnięcia celów, które gdzieś tam każdy z nas jako żołnierz stawia, tak myślę, tak jak ja na przykład sobie stawiam jakieś cele i staram się je osiągnąć. No życzę też przede wszystkim zdrowia, bo bez zdrowia to nie byłoby nas tu wśród tej żołnierskiego środowiska. No i tak jak wszyscy mogą życzyć żołnierze sami sobie tego żołnierskiego szczęścia, które jest nieodzownym elementem no, służby wojskowej.
Zatem wszystkim żołnierzom, nie tylko z 16. Pomorskiej Dywizji Zmechanizowanej, życzymy dużo zdrowia i zawsze żołnierskiego szczęścia.